Living in a house of cards. Ace of spades and queen of hearts. The Joker says it's all tumbling down. The Joker says we can't turn it around.
Dzisiejsza runda myślę, że zakończyła się pełnym sukcesem. Na starcie ponad siedemdziesiąt załóg, zacięta rywalizacja do samego końca, do mety. Dodatkowo jeszcze wieczorny odcinek, jak zwykle co roku na rundzie kończącej. Cóż więcej o trasie. Trasa tym razem z uwagi na pogodę dosyć niepewną, aczkolwiek wszyscy trochę liczyliśmy na śnieg, ale właśnie dlatego absolutnie prawie wcale szutru. Raptem tylko jeden stumetrowy odcinek, reszta trasy asfaltowo-betonowa, bardzo szybka tym razem. Pozwoliliśmy sobie na, na taki prezent dla zawodników na koniec sezonu. Trasa bardzo szybka, opinie zawodników wręcz super, wszyscy zadowoleni. Było parę spektakularnych opuszczeń dro- drogi, natomiast wszyscy cali, zdrowi, nikomu nic się nie stało. I zapraszamy na, na przyszły sezon. Mamy nadzieję rozpocząć go już w połowie lutego.
You should walk away to make it better. That's right, 'cause that's a better way. Don't die today. Oh, no.
Tak naprawdę no, to było trochę wyścigowo, mi brakowało takich elementów bardziej technicznych. E, fajnie było naprawdę w lesie. Tam było takie hamowanie z długiej prostej, gdzie dużo ludzi było widać, że, że walczyło o, o przetrwanie. Było naprawdę dużo drzew po bokach uszkodzonych. Nam się akurat udało to ładnie przejechać za każdym razem, ale właśnie takie, takie partie bardzo lubię. Dzisiaj było tego mniej, ale też jak już było jakieś błoto, to naprawdę było, trzeba było mocno uważać. I generalnie runda dla nas bardzo udana. Jak widać, no, udało nam się pojechać to też szybko, chociaż no, tak jak mówię, wolę takie partie, gdzie trzeba walczyć o życie tak naprawdę. I ale to, to nie wiem, to pilot miał chyba ciężkie zadanie, bo tu bardzo szybkie tempo, duże prędkości i bardzo dużo informacji do, do podyktowania, także może coś, coś się wypowie.
Tak, sprawdziłem się jako pilot, oczywiście, żartuję. Nie, no staram się Tomkowi nie przeszkadzać, także dyktowałem w miarę jego jazdy. Było fajnie, naprawdę, całkowicie Bezpiecznie w tym samochodzie się czuję, także doskonale nam się jeździ i cieszymy się, że nam się udało. Jak zwykle mieliśmy trochę szczęścia, także konkurencja była zacna, no ale udało nam się całkowicie wygrać ten, ten z jakąś tam przewagą.
You should walk away to make it better. That's right. 'Cause that's a better way. Don't die today.
Chyba jeden z lepszych rund Rallylandu, jak dla mnie. Świetne warunki, przyczepnie. Jestem bardzo zadowolony z opony, o dziwo, o dziwo trzymała. Także super, super wynik. Zepsuta beczka, ale to chyba żadna nowość. Planujemy jechać coś innego, chociaż nie jest powiedziane, że tutaj nie wrócimy. Na pewno na którąś z rund tutaj przyjedziemy, może nawet na wszystkie.
You should walk away to make it better. That's right. 'Cause that's a better way. Don't die today.
Bardzo nam się podobało, były super odcinki, bardzo dobrze nam się jechało. E, I fajnie, że była zróżnicowana pogoda, bo było i słońce, i trochę śniegu spadło. E, I jechało się super.
Tak, na pierwszej pętli generalnie ratowaliśmy się przed lądowaniem w bramie, <laughs> więc, więc było dosyć nerwowo, ale byliśmy świadomi, że tam tak jest, udało się odhamować troszkę wcześniej, no ale nie było się, się bez ratowania. Cały czas się ważą nasze losy, to zależy, czy, czy, czy uda nam się znaleźć sponsorów na starty w wyższej klasie e, rajdów okręgowych, e, czy, czy dalej zostaniemy w imprezach amatorskich. Na pewno chcemy tu przyjeżdżać, bo to jest naprawdę świetne miejsce do trenowania, e, do doskonalenia techniki jazdy i naprawdę e, impreza jest zorganizowana bardzo profesjonalnie.
Bardzo nam się podoba.
You should walk away to make it better. That's right. 'Cause that's a better way. Don't die today. Oh, no.
Bardzo fajna runda, bardzo szybkie trasy, to prawda wyjątkowo szybkie. Jak się podobało? Każda trasa ma swój urok, a na tak szybkiej trasie, żeby wygrać na odcinku, trzeba być bardzo precyzyjnym i każdy szczegół mieć bardzo odpowiednio zaplanowany, bo wszyscy jadą szybko, nie ma partii technicznych, także różnice są małe i to wpływa bardzo na tworzenie percepcji przejazdu i to uwielbiam, żeby szukać takich małych niuansików.
Ostatni odcinek Karowa szedł w totalnym śniegu i to wielu zawodników zdziwiło, bo to był chyba pierwszy śnieg w tym roku. I fajnie, no bo to jednak był weekend, który szykuje tak naprawdę do przyszłotygodniowego rajdu Barbórki. Nie mogę się doczekać tego startu, bo odbudowujemy autko po rajdzie Arłamów. Wszystko wskazuje na to, że uda się pojechać. Także osobiście dzisiaj co prawda siedziałem na prawym fotelu, żeby pomóc kilku kursantom pojechać możliwie jak najszybciej, ale osobiście byłem już głową na O S-ach rajdu Barbórki. No, będzie trudno. Lista zapowiada się bardzo ciekawie, ale jesteśmy bojowo nastawieni.
You should walk away to make it better. That's right. 'Cause that's a better way.
Na tej, czyli ostatniej, jak i poprzedniej, czyli przedostatniej rundzie prowadziłem ja, a pilotowała Kasia, czyli dalej kontynuacja naszego projektu szkoleniowego. To była jej pierwsza i odpowiednio druga runda, jeśli chodzi w ogóle o starty, w jakich, jakiekolwiek starty w rajdach, jeśli chodzi o pilotowanie. Zaczęło się dość niemrawo, od dyktowania zupełnie, jak Krystyna Czubówna troszeczkę czytania, aż, aż na rajdzie no, nie zamieniłbym teraz tego pilota na żadnego innego. Zgraliśmy się, no, rozumiemy się bez słów, co akurat źle brzmi, jeśli chodzi o pilotowanie.
No co innego ma powiedzieć, to mój mąż. <laughs>
Dobrze, y, dziękujemy wszystkim jeszcze raz za kolejny sezon Motul Rallyland Cup w dwa tysiące piętnastym roku. Po siedmiu eliminacjach zakończyliśmy z sukcesem. Nowe załogi się coraz częściej u nas pojawiają. Zapraszamy tych samych uczestników i kolejnych. W przyszłym roku sezon dwa tysiące szesnasty już wiadomo, że się odbędzie i myślę, że kolejne siedem eliminacji przed nami. Zapraszamy.
Sinner, you better get ready. Sinner, you better get ready. Hallelujah. Sinner, you better get ready. The time is coming that the sinner must die.
Jako opisowo myślę, że było ciężko, myśmy nawet nie zdążyli zrobić opisu.
Myślę, że tak, bo nie mieliśmy opisu tak naprawdę, bo nie zdążyliśmy opisać tego odcinka, także jechaliśmy troszeczkę tak bez opisu, no ale
Zeszyt nam zamokł, nie mogliśmy prawie nic zapisać i mieliśmy tak naprawdę po beczce, już, już był kompletna improwizacja, e, padający śnieg, e, po prostu była ściana przed nami. Włączyliśmy elektrownię później po beczkach i po prostu jak, jakbyśmy normalnie we mgle takiej naprawdę strasznej jechali i dobrze, że były te słupki podświetlane, bo byśmy inaczej to porozjeżdżali sędziów. No Ciężko było. Taki krótki odcinek, a był chyba naj, najcięższy tak naprawdę.
No już tradycyjnie jechaliśmy trzeci, ra, trzeci raz ten nocny, nocny O S, także jesteśmy do tego w miarę jakoś tam przyzwyczajeni w Rallylandzie akurat. Bardzo fajnie, zachowawczo, oby być na, znaczy z wizytą na mecie, także, także bardzo, bardzo fajnie.
Tak naprawdę bardzo trudny był ostatni element, czyli superkarowa e, próba specjalna. E, zaczął padać śnieg, nie mieliśmy trochę opon na takie warunki. E, było dużo beczek, ciemno. Trudna próba naprawdę, mimo że była dosyć krótka, była naprawdę trudna.
God gave Noah the rainbow sign. The time is coming that the sinner must die. It won't be water before next time. The time is coming and the sinner must die. Thought I heard the preacher say, the time is coming and the sinner must die. Made me think my time was nigh. The time is coming and the sinner must die.
No, jesteśmy po siódmej, ostatniej tegorocznej rundzie. Zakończyliśmy sezon bez jakichś spektakularnych wydarzeń, wypadków, czego sobie oczywiście żaden organizator nie życzy. Dzisiaj było z efektami specjalnymi, myślę, że jedna z fajniejszych rund w tym roku. Dość szybka, ze zmiennymi warunkami, na koniec padał śnieg. Ostatni odcinek jechaliśmy po zmroku w światłach reflektorów i padający śnieg dodawał takiej dziwnego, dawał dziwnego klimatu, który tak jakby utrudniał zawodnikom jazdę. Bezpiecznie, bez, bez groźnych zdarzeń. Runda na pewno e, niezła. E, zakończyliśmy sezon. W przyszłym roku postaramy się rozpocząć e, startem już po pierwszej połowie lutego. Chcielibyśmy po prostu pojeździć po śniegu, jeśli się nam to uda.
Mamy nadzieję, że w przyszłym sezonie dwa tysiące szesnastym będziemy w stanie zaoferować i zawodnikom, i kibicom parę nowości. Będziemy się starać w przyszłym roku zorganizować jedną na pewno rundę taką, z którą wyjedziemy poza granicę Rallylandu. Postaramy zorganizować jakieś odcinki w normal-, na normalnych drogach wyłączonych z ruchu. Poza tym standardowo we wrześniu dwudniowa runda z prologiem w Chojnicach. No i mamy nadzieję, że faktycznie w lutym uda się zrobić, że pogoda dopisze, że zrobimy rundę prawdziwą zimową.
Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili do sprawnego przeprowadzenia tych rund i wszystkich zapraszamy na sezon dwa tysiące szesnasty.
The time is coming and the sinner must die. The time is coming and the sinner must die.